A teraz zaprezentuję Wam trzecie zdobienie, które wspólnie wykonamy. Do tego zdobienia będą potrzebne nam akcesoria. Tips z holderem, sonda, pędzelek. Ja mam akurat z firmy Indigo numer cztery, magnes, folię w kolorze złotym i produkty. Dwa topy, top matowy oraz No Wipe, kolor podkładowy. Ja akurat wzięłam bazę mineralną w kolorze natural, Aqua gel, dwa kolorki biały i czarny i kocie oko. Akurat kocie oko kupiłam na wcześniej zmatowionego tipsa. Nakładam bazę mineralną w kolorze naturalnym. Następnie wkładam do lampy, lampy L E D. Po nałożeniu dwóch warstw koloru maluję sobie warstwę aquażelu. Aquażelu nie utwardzamy. Nakładamy na niego nierównomierne białe kropeczki sondą. Jak widać, kropeczki się nam rozmazują. Następnie wkładamy do lampy. Po utwardzeniu odbijam sobie folię na dyspersji. Do folii również możemy użyć sobie kleju. Klej nanosimy na tipsa, czekamy aż wyschnie. Klej na początku jest niebieski, następnie jest bezbarwny. Wtedy możemy odbić folię. Teraz odbijemy sobie na aquażelu. O, taki maleńki wzięłam ten. Ok. Jest ok. Teraz pędzelkiem numer cztery z firmy Indigo maluję czarne plamki. Większe, mniejsze.
I wkładamy sobie do lampy na trzydzieści sekund. Po utwardzeniu tipsa malujemy topem matowym i wkładamy do lampy. Na pudełeczko położyłam sobie hybrydkę, kocie oko. I tą hybrydką malujemy sobie te większe czarne plamki. Po czym przykładamy magnes. I w międzyczasie nałożyłam sobie kropelkę topu No Wipe. I ten top nakładamy sobie na te nasze plamki, aby nam się nie kleiły. Też po to, żeby nam się świeciły, bo tips jest matowy. I wkładamy do lampy. Tak się prezentuje. Zaraz pokażę Wam coś w podobnej tematyce.